Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku. Z tej strony Poetka Serca. Dzisiaj temat filmiku, materiału jest samodzielność mentalna, moralna, psychiczna. Nazwij sobie to jak chcesz, drogi, drogi słuchaczu, słuchaczko. Istnieje oprócz pracy fizycznej wśród osób e, inaczej sprawnych też taki czynnik jak praca od strony moralnej, psychicznej. I to jest to, co nas łączy ze światem, jeden czynnik, który też działa pięknie wśród osób normalnych. Dlaczego jest taki podział? O tym e, później powiem. Kiedy nie umiesz się odnaleźć w tłumie, szukasz priorytetu u innych, nie masz swoich wskazówek, nie masz swojego życia, biegniesz za kolegą, za koleżanką ślepo. Mówisz jeszcze, on jest najlepszy, najlepsza, bo, cza- bo czadersko udaje kogoś, kim nie jesteśmy. Wmawiamy sobie, że chcemy być tacy jak on, ona. Mam wiadomość, nigdy nie będziesz taki jak on, ona, ponieważ jesteś sobą, jesteś unikatowym człowiekiem, istotą. Jesteś oryginalny. Nie ma dupli- duplikatu ciebie.
I właśnie na tym polega praca psychiczna, wewnętrzna, żeby dobrze się z tą ze sobą poczuć, będąc samemu na tym świecie, gdy tej koleżanki, co gwiazdorzyła przed tobą, tego kolegi, co gwiazdorzył przed tobą, już zabraknie, bo nagle okaże się, że zmieni zdanie o tobie i sobie pójdzie w swój świat. Co wtedy z tobą się stanie? Będziesz płakał. Sama przechodziłam przez to, więc wiem, o czym mowa. Każdy człowiek tak naprawdę podatny na ten tłum małp, tak? Sorry, że to tak brzmi, ale mówię metaforycznie. Jeśli masz problem ze dystansem, to nie słuchaj tego filmiku, bo kwestia małp w tłumie, gwiazdorzynie cię obrazi. Wracając do kwestii uzależnienia od tłumu, to gdy nie nauczysz się sobą być, to znikniesz. Znikniesz, będziesz błagał o litość. Będziesz mówił, wróć, wróć do mnie, bo nie mogę sam żyć, sama żyć. Praca nad sobą wewnętrzna polega na tym, żeby właśnie odwrócić ten tłum i najpierw się nauczyć być sobą, kiedy ludzi zabraknie. Odepchnąć ludzi, nawet specjalnie. Bo pamiętajcie o jednym, ten, kto kocha ciebie, zostanie, zrozumie, że masz do wykonania pracę, że musisz odejść od ludzi, żeby się nauczyć samą być. Tylko taki przyjaciel zostanie, czy przyjaciółka. Reszta odejdzie, bo nie wytrzymie, bo nie jest cierpliwa, bo oceni cię z góry. Ale ty wygrałeś, bo właśnie zrozumiałeś, że jesteś zajebistą osobą dla siebie. Nawet jeśli wszyscy odejdą. Na tym polega praca mentalna, praca od strony wewnętrznej. Dzisiaj, dzisiaj nad tym pracuję właśnie. Wręcz odpycham ludzi od siebie. Bardziej idę w samotność. Nie lubię pochwał zbytnich, bo wiem, czego chcę. Wiem, że cały świat, w sensie ludzi świat, jest ruchomy. To znaczy, że ten odejdzie, tamten wypnie dupę, a ty będziesz płakał, jeśli nie zbudujesz wewnętrznych fundamentów pewności siebie. Jeśli nie zobaczysz siebie jako tego zajebistego człowieka. Tak prawda. I to tyle, myślę, w tym materiale. Bądź sobą, nawet jeśli to ma cię kosztować dużo czasu, samotności, terapii, bycia ze sobą. Tego tobie życzę, żebyś był tą zajebistą osobą dla siebie. I to tyle w tym filmiku. Jeśli ci się podobał ten filmik lub inny, subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Pa!